Widzicie te torby? To wszystko są skarby od babuni i od mamuni. Ja takie cuda przywiozłam, słuchajcie, taki towar. Zaczynamy od najmocniejszego. Zachnijcie się, niech was opakowanie nie myli. To są grzybki suszone, akurat od mojego dziadzia, od mojej mamusi, ale babcia załatwiła. Są najlepsze jajeczka od takiej pani. One są, słuchajcie, takie żółciutkie, tłuściutkie, pachnące jajeczniczka z tych jajeczek. Jakby wam sam anioł po języku stąpał. Ogórki kiszone. Kocham. Jedzcie kiszonki, ludzie, to będziecie szczęśliwsi i zdrowsi.
Dżemy są moje. Dżemy dała mi teściowa.
O nie, nie, nie. Nikt nie robi takich dżemów jak moja mamusia. Widzieliście, że robicie dobre dżemy? To nie widzieliście truskaweczki od mojej mamusi. A tutaj taki musik z malinki. Co to jest? Boże, jak żyję, czegoś takiego nie widziałam.
Palce w formalinie.
A, babcia walce formalnie zrobiła. No to najwyżej się sałatki dla gości da. To jest najcudowniejsza rzecz. Gruszeczki w kompocie od babci. Wisienki w kompociku. Widzicie to? Lepiej nigdzie czegoś takiego nie dostaniecie jak u mojej babci. Ale ona ma mało i dała już mi, więc nawet się w kolejkę nie ustawiajcie. Uwaga! Grzybeczki w marynacie. Kto by tego nie zjadł, niech pierwszy rzuci kamieniem. Uwaga! Najbardziej premium dżem, jaki istnieje na świecie. Jagoda leśna, truskawka od mojej babuni. Ten dżem jakbyście zjedli, już nic by wam w życiu nie smakowało. Na szczęście go nie zjecie, więc nie musicie się o to martwić, bo Wikunia zje go sama. Patrzcie, moje wszystkie słoiki, moje wszystkie dobroci. Piszcie, które z tych cudów najbardziej lubicie. Ja oczywiście ogóreczki. I to wszystko na dzisiaj, na razie, pa!